Było lato, duszne, pełne napięcia, ale i nadziei. Warszawa czekała, wierzyła, walczyła. W sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Warszawa stanęła do walki. Zbrojna, ale i bezbronna jednocześnie. Pełna wiary i bólu. Przez sześćdziesiąt trzy dni pisała historię, której pamięć trwa do dziś. Muzeum Gazowni Warszawskiej we współpracy ze Stowarzyszeniem Warszawa czterdzieści cztery zaprasza Państwa na wystawę poświęconą Powstaniu Warszawskiemu. Będzie to szczególna okazja do wspólnej refleksji nad historią, która wciąż pozostaje w pamięci. To opowieść o mieście i jego mieszkańcach, którzy walczyli, wspierali, trwali. O przestrzeniach, które na chwilę stały się linią frontu, i o codzienności, która mimo wszystko próbowała toczyć się dalej. Uroczyste otwarcie wystawy odbędzie się trzydziestego lipca w Muzeum Gazowni Warszawskiej. Zatrzymajmy się na chwilę razem w tej ciszy wspomnień. Niech sierpień czterdziestego czwartego znów przemówi. Do zobaczenia.